Odpaloną tą aplikację, to nie mogę zwiększyć mapy. Nie widzę... Ja pieprzę. Nie widzę, co się dzieje dookoła mnie. Ale ta ciężarówka... Ona nie jest w ogóle skrętna. Nie wiem czemu, ale patrzcie, jak koła skręcają, a jak ona skręca. Refleks szachisty. <laughs> Ja no dobra, refleks był dobry, refleks był dobry, idealny wręcz. Ale się zagapiłem trochę. <laughs> Może nie, inaczej. Refleks był szachisty, ale timing był idealny. <laughs> O ludzie, typowe granie w G T A Online.